Paruje łowisko, paruje od naszej mowy, a my zaczynamy wędkowanie. Będziemy wędkowali drobnymi gumkami i zobaczymy, jak na to będą reagowały okonie. Andrzej stoi. Zmienił trzecią gumę i próbuje dopasować i dobrać się do koni. A one nie za bardzo są.
Prędzej czy później coś im dopasujemy.
No, może jak się bardziej widno zrobi, drobnica wyjdzie bardziej, to i okonie się uaktywnią. Zobaczymy, jak to będzie. No i widzicie, branko jest, ale patyk też musi być zahaczony. A sportowy okonek jest.
No ale nie chce oddać mi przynęty, a szkoda. Szkoda jej.
No szkoda, żeby tą gumę też połknął, bo to
No właśnie.
mu się tak nie rozpuści.
No mówiłeś, że tracisz już nadzieję. Powiedziałem ci, że gdzieś coś na pewno uda nam się złowić. Nie wiem, taki z 21 centymetrów może, nie? W tych okolicach.
No nie jest wielki, ale jest.
Ale
Liczy się sztuka.
słuchajcie, w takim okresie jak teraz, a mamy co Mikołaja, nie?
No.
Mamy Mikołaja, to ciężko już potem gdzieś coś tam wydłubać, no ale
Dzisiaj jeszcze taka pogoda dziwna, duża mgła jest, to wszystko, nie ma słoneczka.
no dokładnie to, gdyby było to słoneczko, to trochę inaczej nad tą wodą by się zrobiło, no a tak musimy jakoś jeszcze próbować przechytrzyć tą rybę.
Mieć nadzieję, że jednak coś się ruszy.
No dokładnie.
Dobra, wędkuj. Taka pogoda, że nawet czaple stoją na brzegu i nie polują na ryby, bo coś im nie idzie. A jest ich tu dosyć.
Zajęły miejsce na przeciwległym brzegu i są zadowolone. Nic nie bierze w tą mgłę. Miałem do tej pory, a może tak pokażę, taką małą fajną rybkę, ale wiecie, nic nie chcę brać. No i teraz się tak zastanawiam, co tu wziąć. Może takie perłowe portki. Może ja będę bardziej ich skuszą, żeby przynajmniej uderzyły, żeby było wiadomo, na co się nastawić. A założę te porteczki, zobaczę, co z tego wyjdzie. I są nasi przyjaciele, jak nie czapla przylatuje, to kormoran. I tak na zmianę. I uderzają w łowisko. I odlatują. No ten już taki bardziej, bym powiedział, sportowy. Oddaj gumkę, nie zabieraj. No, nie bądź łakomy, gumka musi zostać, bo jeszcze koledzy przyjdą. No, a ty do wody, przyjacielu. I próbujemy dalej.
No taki ile? 24 cm, 23,5 cm.
Jest następny kolega.
Nawet go nie mierzymy, bo to...
Nie, to tam. Płyń dalej sobie na spokojnie. Ktoś narzucał jakieś badyle czy trawę i to wszystko pływa. I haczymy cały czas. Miał ładną zabawę, widać. Przylazł, nawrzucał i poszedł. To samo zrobił pod brzegiem. I nic nie robimy, tylko wiążemy. I kolejny. Ten już taki sportowy. Cały czas się przemieszczają nam te okonie dzisiaj. Raz dalej, raz bliżej. Ale wypinamy go.
Poczekaj, gościu. I do wody z nim. Płyń. No może przyprowadzi wreszcie coś większego. Też chyba złośliwie narzucał dosyć dużo gałęzi kłód tutaj w strefie przybrzeżnej, żebyśmy nie mogli wędkować. Bo to jest po prostu niemożliwe. Skąd by się tego tyle nabrało i to się w ogóle nie przesuwa. Co prawda jest dzisiaj flauta, ale jest tego po prostu od groma. Ani dla nas spinningistów, ani dla karpiarzy jest to wygodne i na pewno jest to duża przeszkoda. No ale nic, będziemy próbowali chociaż tu przy brzegu. I tak się przemieszczamy z miejsca na miejsce. Idziemy, próbujemy przy kolejnych trzcinach gdzieś wyrobionych. Tu też jakieś stanowisko jest, widać karpiowe wyrobione. A tu jest następne kolejne. Trzeba będzie stanąć i popróbować, czy tu mieszkają jeszcze nasze ulubione okonie. Andrzej się nie poddaje. Coraz tam drobne te okonki, bo drobne, dwudziestoparocentymetrowe wyciąga. Nie są to rozmiary jego ulubione. Widzicie już po uśmiechu. Andrzej by chciał tutaj tak jak on tu kiedyś łowił. On tu łowił 35 do 40 paru.
Zdarzały się takie i ponad 40.
No mówię do 40 paru, nie? Od 35 do 40 paru.
No tak.
I to były okonie, które zdjęcia mi przysyłał, bo mniejszych nigdy nie. A teraz chodzimy z wymaganiami coraz niżej.
Nie, no ja mam wymagania te same, tylko <laughs> ryby są coraz mniejsze.
Ale mnie chodzi, wiesz, może nie się źle wyraziłem, ale już zaczynamy być zadowoleni, jak nawet te dwudziestki biorą, nie?
No dokładnie. Dokładnie tak. Bo mogłoby być jeszcze gorzej.
Coraz niżej. No. I to trzeba się nachodzić, nakombinować.
Niestety.
Coraz to zmieniasz gumkę, to próbujesz na coś innego. A one normalnie jakby wyparowały.
Ale zawsze powtarzam, okoń uczy kreatywności, nie? Nie można tam spocząć na jakimś jednym pomyśle, bo za chwilę może się okazać, że to już się nie sprawdza. <laughs> Także
I tak jak Andrzej mówi, a zimą tym bardziej uczy.
no dokładnie tak.
Pokory. Dobra, wędkuj, nie będę ci przeszkadzał.
Okoń 23,5 cm. Pięknie uderzył w gumkę. Oczywiście perła. Najwięcej efektów na wyprawach wędkarskich. Właśnie to jest perłowa gumeczka. Wypuszczamy go do wody. Niech wraca do swojego środowiska.
Pochylone drzewo. Gałęzie ma niektóre zanurzone w wodzie. Popróbujemy porzucać koło niego. Może jakieś okonki tam się skrywają. Przekonamy się za chwilę, co tutaj jest. Czy uda mi się, czy Andrzejowi wyciągnąć. Andrzej poszedł z drugiej strony tego drzewka i zobaczymy, co tu będzie.
Zobaczcie, jaki piękny okoń. 25,5 cm. Ten, tak jak wszyscy jego pobratyńcy, wraca do wody. Zobaczcie, jaka piękna ryba.
A tak zostawiamy śmietnisko i liczymy, że samo się wysprząta. Samo się nie wysprząta, znowu ktoś przyjdzie i będzie musiał to zrobić, bo to się będzie rozkładało kupę lat. Ładnie zarośnięty brzeg, położone drzewo. Aż się prosi, żebyśmy to popróbowali porzucać. I co uczynimy? A wyniki wam pokażemy. Pogoda się wyklarowała, mgła zeszła. Wreszcie rybka powinna się ruszyć. Mocniej niż do tej pory.
Kolejny 24 cm okoń. O, ten bardzo fajnie uderzył. Ale czasem mam wrażenie, że to są jedne i te same ryby. No. Widać, jest ich tu sporo. Tych dużych pewnie też tu jest trochę, ale na razie wchodzą tylko te takie do 25, 25,5 cm takie rybki. No dobra, wracaj kolego.
Lubię taki brzeg, pochylone drzewa. Takie książkowe miejsce, gdzie drapieżniki lubią być w okresie ciepłym. A czy będą w okresie chłodu, który nastał? Zobaczymy. Może uda nam się coś tutaj pociągnąć.
22 cm. Słuchajcie, cały czas czekam na takiego 40, a co najmniej 35-36 cm. No ale jakoś wbijają się tylko takie do 25 cm. No i nic nie zrobimy. Dobrze, że w ogóle coś bierze. Spływaj, małe.
Puste łowisko. Chłód wystraszył chyba wędkarzy. Nie ma nikogo nad tą wodą. Albo jest to sygnał, że nic nie bierze, albo po prostu zapadają w zimowy sen nasi koledzy.
Zobaczcie, jak pięknie się nastroszył w całej okazałości okoń. 22,5 cm. Kolejna może nie z jakichś olbrzymów, ale ładnych, ładnych rybek. Wracaj do swoich. Nie w tą stronę, kolego.
Przemieszczamy się z miejsca na miejsce, szukając takich miejsc, gdzie rybka może być, i sprawdzamy, jak ona nam bierze. To tam, jak widzicie, Andrzej się przemieszcza w kolejne miejsce i będziemy próbowali zaprzyjaźnić się z naszymi przyjacielami okonkami.
Jest kolejna rybka. Okoń 25 cm. Jakoś nie umie tej bariery dzisiaj przeskoczyć. Wszystko w tych granicach. Wypuszczamy. Nie wiem, żadne zaklęcia już chyba nie pomogą. Takie do 25 cm okonie biorą dzisiaj.
Andrzej stoi z drugiej strony tego pochylonego drzewa. Obrzuca tam. Słabo go widać. No może teraz to trochę lepiej. Bo zlewa mu się bluza moro z krzakami. I walczymy, nie poddajemy się. Od czasu do czasu jakaś tam rybka się zahacza, ale to nie jest już to, co było kiedyś.
No i jest kolejny okoń. Ten 21 cm mierzy. Fajnie jest zabawa. Nawet z takimi okoniami. Czas się pożegnać. Nasza mikołajkowa wyprawa dobiegła końca. Parę rybek nam wpadło. Oczywiście ulubione okonie. Był też szczupak, który obciął mi zestaw, no ale to trudno. Zdarza się, tym bardziej jak chodzi się na okonie i po prostu z zestawem na okonia, a nie na szczupaka. Wtedy wiadomo, każdy kontakt z tą rybą kończy się w 90%, może nie zawsze, w 90% kończy się obcinką. Tak dziś też się <laughs> stało. Trudno. Nie przejmujemy się tym w ogóle.
Słuchajcie, bo
Najważniejsze, że były jakieś okonie i to przyniosło nam trochę radości, z tego się cieszymy.
powiem wam, <clears throat> mamy swój wiek, nie? I chyba Mikołaj mówi, takim gościom to już prezentów się nie robi. Tak jak żeśmy zaczęli w tej mgle, nie, rano, to już wiedzieliśmy, że rewelki nie będzie, nie? I mówię do Andrzeja, zobacz, Mikołaj nie dość, że nie przyniósł prezentów, to jeszcze nawet z pogodą nas ukarał, mówi, za ten cały rok naszego działalności.
Ale najgorzej i tak nie było. Cieszymy się z tego, że udało nam się wyskoczyć nad wodę, na świeże powietrze. To też jest fajne i to też trzeba docenić, że taki czas nam się trafił, że mogliśmy coś wygospodarować na to, żeby właśnie w te Mikołajki nad tą wodę wyskoczyć.
Dzieciom życzymy prezentów, zadowolenia z Mikołaja. Bawcie się dobrze, a my kończymy. Do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się, cześć.
Do zobaczenia, cześć.